Rychnów, zróbcie hałas! Chodźcie tutaj.
Seksualna, niebezpieczna, taka jestem, lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała.
Ty jesteś tak seksowna, że aż chyba cię to boli. I nie ma tutaj gościa, który by cię zadowolił. Mi świata to przy tobie tylko jakaś nędzna sztuka. Nie jeden chętnie by dokładnie dzisiaj cię przeszukał. Ty z takim ciałem możesz wszystko i to dobrze wiesz. Dostajesz wiele, nawet więcej niż naprawdę chcesz. Gdy kiwniesz palcem, każdy wszystko dziś dla ciebie zrobi, bo tobie nie da rady nawet Obi-Wan Kenobi.
Seksualna, niebezpieczna, taka jestem, lubię być niegrzeczna.
Oh yeah.
Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała. Seksualna, niebezpieczna, taka jestem, lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała. Seksualna, niebezpieczna, taka jestem, lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała.
Moi kochani, jak na każdym koncercie bywa, nadajemy na częstotliwości Dożynki 2012 Rychnów. Lewa rączka w górę, prawa rączka w górę i klaszczemy. Jest moc, jest muzyka. Zapraszam na parkiet, tu jest dużo miejsca, dziewczyny. Come on!
Ty wiesz, jaki ja jestem i jak na to reaguję. Ty niszczysz mnie świadomie, przecież ja to dobrze czuję. Bo takich lasek nie ma wiele, więc nie będzie źle. Być może gdzieś jest facet, który poskromi cię. Gdy w końcu ktoś cię pozna, wie, że nie jesteś zła. Agresja w tobie siedzi, lecz to tylko taka gra. Odstraszyć, wykończyć te najsłabsze męskie sztuki, lecz mnie na pewno nie uda się odrzucić.
Seksualna, niebezpieczna, taka jestem, lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała. Seksualna,
Jeszcze raz, moi kochani, hello!
taka jestem, lubię być niegrzeczna. Seksualnie doskonała, nie dostaniesz nigdy mego ciała.
Moi kochani, impreza na